W Polsce. I prawda jest taka, że ci wszyscy politycy, to oni, którzy chcą tak wojować z Rosją, to im tak naprawdę Rosja nie jest głównym wrogiem ich. Ich głównym wrogiem jest inna Polska. Ich głównym wrogiem jest myśl o innej Polsce niż e, trzecia R P, niż Polska neoliberalna, niż Polska tych elit, które się uwłaszczyły na transformacji, niż Polska tych, którzy teraz żyją z owoców naszej pracy, z naszego potu. Tak? Ich właśnie to najbardziej przeraża, że póki istnieje, póki istnieje suwerenna Rosja, istnieje niebezpieczeństwo, że Polska odrzucająca neoliberalny system dostanie skądśkolwiek pomocną dłoń. Bo oni tak naprawdę nie walczą przeciwko Putinowi, przeciwko tutaj Rosji, przeciwko Kremlowi. Nie. Oni tak naprawdę walczą przeciwko nam, przeciwko pracującym Polakom. I to my, pracujący Polacy, jesteśmy wrogiem tych elit. A ta cała ich wrogość wobec Wschodu służy niczemu więcej, jak tylko temu, żeby zakonserwować system neoliberalny. Cały ten sojusz z Zachodem, całe to NATO służy tylko temu, żeby zakonserwować system neoliberalny. Cała polityka zagraniczna, tutaj sojuszu z Zachodem, wspólnych manewrów, zbrojeń i tak dalej, a jednocześnie tutaj konfliktowania się ze, z, z Białorusią, z Rosją, służy temu zakonserwowaniu systemu neoliberalnego. Cała polityka wspierania, tutaj wysyłania broni, wspierania przewrotu Euromajdanu na Ukrainie i później wspierania jeszcze bronią, forsą wszystkim tych władz neobanderowskich, neonazistowskich służy tylko temu, żeby zakonserwować system neoliberalny w Polsce, żeby zakonserwować geopolitycznie go, żeby, żebyśmy my po prostu nie mieli możliwości mm, zerwania się z tej neokolonialnej smyczy. I właśnie dlatego my, chcący świadomi polscy pracownicy, świadomi polscy ludzie pracy, robotnicy, rolnicy, którzy chcą odrzucić ten system neoliberalny, dlatego właśnie my musimy postulować politykę zagraniczną dokładnie przeciwną polityce zagranicznej tych neoliberalnych elit, tej elitki, tych klas, które tutaj nam panują i które się dobrze ustawiły na y, rozkradaniu Polski i na wyzyskiwaniu nas do spółki z Zachodem, zachodnim kapitałem. My musimy postulować politykę dokładnie przeciwną do tej, którą oni realizują i postulują.